Siemano widzowie, dziś oceniania serwera R P drugi albo pierwszy, już nie pamiętam, chyba pierwszy odcinek z tej serii. Jestem na takim serwerze, możecie się przeczytać opis. Oczywiście znowu przepraszam za mój głos, mam katar. E, mam katar, e, no, jestem trochę chory. Macie pewność, że to jest dużo osób. R P Polska. Kurczę, szkoda, że mój serwer by się tak nie mógł rozwinąć. Fajnie by było. Kurde, administracja. I wiem, na co mogę iść. Wiem, na co mogę iść, żeby było co robić. A później jedna trucka, bo truck jest taki R P dość. Chyba że autobus. Ej, no autobus może być dobry. Autobus może być O P. Kurde, dobra, może jakbym przestrzegał R P tam, to by było wolniej. A tu prawie nikt nie przestrzega R P. W tym tunelu, bo i tak mało kto tu jest. Ja bym chciał mieć chociaż drugi raz admina na jakimś sławniejszym serwerze. Bo tylko jeden raz miałem na jakimś sławniejszym serwerze admina. No, a truc co se stoi. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie update w E H. Mam taką nadzieję, że będzie. Bo już długo nie ma tego update'u. No może jak tak szybko pójdzie ten update, to brawo dla nich, ale wiem, że z trzy V dwanaście pójdzie na y, trzy, trzy V trzynaście, że prędzej wyjdzie G T A sześć. No, nie ma żadnego Fire Departmenta. Rzadko się... trzynaście, po... piętnaście, oj, ktoś się zalogował w tym samym momencie. Dobra. Mm. City Bus, bo pewnie może ktoś siądzie. Nie, czy chyba nie biorę R P. W ogóle ile to Robuxów robi? dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Biorę sobie samochód chyba R P. Chyba ten co wezmę, przegubowiec. No, albo ten, ale nie wiem. No, on jest taki... Dobra, weźmy sobie ten. Kurde, kolor pisze, gdzie jest tuning garage? Mam go po drodze. Slot podziemny, parkingu, najlepsze! O, wiem, co zrobię. Przejadę tam autobusem. <laughs> To będzie dobre. Zobaczymy, co się stanie. Nawet nie wiem, jak to, jak to wyjadę. Bo jeszcze chyba ja nigdy nie widziałem takiej sytuacji, żeby ten autobus był. O kurde. Kurde, czerwone. Szybciej! Hamuj tym. Klocki hamulcowe trzeba zmienić w tym. Bo są słabe. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, szkoda, że nie napisał tego pod tuning garażu. Mam nadzieję, że szybko, szybko nie zacznie oceniać. Kurde, ale szybko się włączyło. Może red? Taki pół red.
Może czarny? Uuu, czarny nawet pasuje. Dobra. Bye. Dobra, dobra, dobra. Tutaj na parking podziemny. Ej, nawet pasuje. Czemu nie mogę jechać? Halo? O dobra, mogę już. O kurde, wypadek. Jasne! O kurde, o kurde! <laughs> Aha, przyblokowałem mu drogę. <laughs> Ale z ciebie bambik. O dobra, już ucieka. Przepraszam. Przepraszam, bo mi autobus nie chce jechać. Kurde, no nie wyjadę nim. O kurde, flashbanka. Ale no kurde! No co w mój autobus? To jasne, ciasne. Jeszcze nie trąb na mnie, bo ja mam... Kurde, mam nadzieję, że się szybko to nie zacznie, bo chcę tam jeszcze dojechać. Kurde, jak ja jeżdżę. Jezu, ja tak dawno nie jeździłem tym autobusem. Nic nie jedzie? Proszę, żeby nikt akurat, nikt akurat nie jechał. Dobra, nikt nie jechał. Jak coś, to zrobię za dziesięć minut. Co się tam <laughs> dzieje? Jestem ciekawy. Na tym parkingu podziemnym. Dobra, jak moja trasa? Trasa chyba leci tędy, tutaj chyba te dwa przystanki. I tu bym se zawrócił i dojechałbym se. No to chyba tak zrobię. Dobra, no nie no, czerwony. A dobra, jest czerwony dla pieszych, więc się szybko włączy. I co mi jeszcze, kurde? czternaście policji. No, trzynaście, oho! Co jest, nikt się nie... Nie, no serious, teraz już tam nikogo nie ma. Prawie, że. Prawie, że. A kurde, ładny tirek. Ja mam... Ja mam tego samego, tylko że moim zdaniem... Tylko że taki sobie kolor. Bardzo mi się podoba ten tir, ale on miał taki sobie kolor moim zdaniem, ale to jest tylko moje zdanie. Ja mam tu główną, więc nikt mi nie może wyjechać. dwanaście policji! Nie, no good, good. Good, good boy, good boy. Ach, Zaczynamy za trzy minuty, mamy jeszcze trzy minuty. No to w tym czasie na pewno dojadę. W trzy minuty to na pewno dojadę. Dobre to będzie, dobre to będzie. Tylko nie wykręcę tu na pewno. Kurde, jeszcze jakaś policja jedzie. Jest? Jest! Za dwie minuty za- zaczynamy, dawajcie. <laughs> O kurwy! Ja też wjeżdżam. No ale, ale nie R P. Zobaczymy, czy się zmieszczę w ogóle. <laughs> Oj, ja pierdolę. Czy w ogóle się zmieszczę? A ten autobus. <laughs> Halo? Co jest? Aha, zatrzymują mnie. Aha. Wywaliło go. Co się stało? Czy nie mogę jechać? Kurde. Autobus na zlocie. Prawie nigdy takie coś się nie dzieje. No ja zbytnio tu nie przejadę. Autobus na zlocie. No nie! No nie! Ja tu tyle jechałem, kurde. A tu zlot odwołany. No to jest jakieś gówno. Wszystko dzisiaj odwołują. Kurde. No serio odwołali? Już się chciałam ustawić. Może się jeszcze ustawię. Przepraszam. Ale ja tu się muszę ustawić. Dobra, ustawiony. Na, zajmuję cały parking dosłownie. No i gitara. <laughs> Mało miejsca zostało. A i odwołany zlot. <laughs> A mój autobus tutaj. Jeszcze takiego zlotu to, to chyba jeszcze nie było. Rzadko takie są. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałam. Jadź. No jakoś nie wiem, nie jestem zbytnio adminem. Stąd. A niby masz admina? Dobra. Ojej.
Nie będę temu typowi odpisywał. Gówniarz jakiś. X D, tam jeszcze zrobię jedną rundkę. Aj, <laughs> aj, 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 aj. Ale a mógłbym przejechać? Ja nie wiem, czy to wykręcę nawet. No ja tu nie wykręcę, kurde. Ale że wleciał. Halo! No ja tu nie wykręcę. No ja chcę jechać! Jeszcze medyk, kurde, jedzie. No jak ja mam mu teraz zwolnić przestrzeń? No nie ma opcji. Muszę wyjechać na drugi pas. Muszę wyjechać na drugi pas, bo nie ma innej opcji. Ja tu nic nie widzę. To jeszcze mnie zatrzymują. Dobra, ja tu próbuję wyjechać ogólnie. Halo? Mógłbym wyjechać? Ja ogólnie przez chwilę będę blokował ruch. O, o! O, o! A co mam gdzie? To nie, no wy teraz będzie zatrzymywał. Już kurde. A dobra, to nie mylę. No ok. Jezu, jak ci ludzie w tym mieście jeżdżą. Jak ja mam tu jechać? Ja P D. Sami leci. Już kurde, raz to zrobię to. Jezu, nie gap się na mnie. Co chcesz? Halo. Stop. Kontrola? Tak.
Jeszcze nadal nie wiem, za jakie przekroczenie dostałem. No? To co? Ma wysiąść z pojazdu? I co? I co, ma wysiąść z pojazdu i tyle? Oświetlę cię może. Bicicletera, bicicletera, coco fanto, fede, fanto. Bicicletera, bicicletera, coco fanto, fede, fanto, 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 coco fanto, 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 ele, ele, ele. Dobra. Za co? Za co bym chciał niby mieć, ale już nie będę tego. O, jestem pierwszy. Chyba nieważne. Dobra. Admin, no nie wiem za co niby, za przekroczenie, a, za przekroczenie prędkości, dobra. No to serwer, no nie jest za fajny. Ale ten zlot, gdzie przyjechałem autobusem, to był fajny. Więc do kolejnego odcinka, widzowie. Mam nadzieję, że się spodoba i na razie.